Hi, it's me, aitea. Jakiś czas temu Irianna, znana z gry moviestarplanet2 jako Unlove Life, stworzyła na TikToku wywiad ze mną, który osiągnął 166 tysięcy wyświetleń, a ta liczba wciąż rośnie. Nasz duet bardzo ładnie się klika, więc zapraszam do obejrzenia naszego gameplayu z Minecrafta.
Ogólnie proponuję zrobić sobie lepiankę z dirta.
Nie wiem, co to dirt, ale dobrze. To możemy zrobić.
Dobra, gdzie jest? Gdzie jesteś? Bo ja jestem na muchomorku.
Jestem niedaleko ciebie. Ale zombiaki chyba nie umieją się spinać, prawda?
Nie widzę. Nie, nie są takie mądre.
To dobrze, to mam jedną przewagę. Boże, ja mam skina jakiegoś. Z czym ja jestem?
Właśnie, nie wiem, jesteś jakąś dziewczyną. Okej, to co robimy teraz? To jest...
Uważaj! <laughs> Boże, pająk!
Wiadomo,
Aj, czemu on za mną chodzi?
spoko, jak nic mu nie zrobisz, to oni... A nie, jednak umiem bić kury.
No to ładne osiągnięcie, że... Oj, rzuciłam jajkiem. A ja chciałam je zjeść.
Jajka niestety nie możesz zjeść,
Dlaczego?
bo jest surowe. <laughs> Chcesz jeść surowe jajko?
Nie, nie. Znaczy, w sumie ludzie jedzą surowe jajka. Krzemień mam.
O, super!
Już nam bazę zbudowałam.
O, super!
Tak jakby, nie?
To zawsze coś. Baza to baza. Jeżeli coś ma ścianę, to to jest baza.
Dobrze.
Ogólnie myślę, że z naszymi umiejętnościami przechodzenia gry, czyli z twoimi, które no nie istnieją, bo nigdy nie grałaś w tę grę, i z moimi, które nie istnieją, bo nie istnieją, to my przejdziemy Minecrafta w 45 lat.
Mhm. Może tak być, nie wiem.
Wiesz co, ja się z tobą czuję tak, jakbym to ja się uczyła Minecrafta.
Oj tam, oj tam.
Ten film, co gadaliśmy, się mega wybił.
No, on się najbardziej wybił.
Ja ogólnie uwielbiam tam sobie czasami wchodzić i czytać jakieś komentarze w stylu a to nie Juna 13 jest pierwsza?
<laughs> No, ale nie, bo chyba mało ludzi wie, że też dwójka, nie? Tak długo noc trwa?
Nie wiem, nie wychodzę z podziemi. Czyli jak w realu.
<laughs> No ładnie.
Ogólnie ja byłam powiedzmy.
Uważaj, umrzesz zaraz, umrzesz zaraz.
O nie, woda.
Żyjesz? Żyjesz jakoś?
O, żyję, żyję, jeszcze
<laughs> Zalałam nam jaskinię, no. Ej, ale może...
nie jestem.
Jak mamy naprawić teraz jaskinię? Jak ją zalałam?
Czekaj, woda magicznie znika, bo to jest bardzo realistyczna gra. O, widziałaś? Bardzo realistyczna gra.
Okej. <laughs>
<laughs>
Ja cię chcę utopić.
Bob budowniczy.
Sorry, ale mam takie wrażenie, że chcę cię utopić.
Ogólnie ja kiedyś byłam mega fanką. Bardzo siedziałam w fandomie Doki Doki.
Tak? Co tam się działo?
Mhm. Wiesz co, prócz takiej normalnej gry w Doki Doki jest... <laughs>
Co ja mam z tą wodą, no? Jak z kimś pogadać, nie bijąc go?
Co?
Ja chcę kogoś z kimś pogadać, ale nie bić tą osobę.
Aha, to drugi przycisk myszki, prawy.
Okej, dobra. Jak zabrać mu konie?
Aha, <laughs> jakiegoś handlarza znalazłaś?
Tak, tak.
Nie, kilof mi się popsuł. To w sumie nie wiem, spróbuj go zabić po prostu.
Ja mam go zabić? No, a on nie... Ale on będzie mnie też bił.
Ale czekaj, czekaj, bo to nie są konie, to są lamy i one na ciebie plują i na nich się nie da chyba łazić.
Czemu one na mnie plują? Boże. Plują na mnie.
No bo bijesz ich właściciela, jak tak możesz robić? Jesteś okropna.
Ale chciałam, żeby to były moje lamy. Ja nie umiem parkour, Boże.
Musimy kiedyś zagrać w parkury jakieś.
Nie, nigdy, nigdy. Parkour nigdy. <laughs>
Spokojnie, ja też nie umiem. Zobaczymy, kto pierwszy zniszczy klawiaturę. Ogólnie powiem ci ciekawostkę. Ale pytanie, czy jesteś gotowa na zniszczenie dzieciństwa?
No to mów, ale niszczysz też dzieciństwo fanom. No.
2x. 2x. Uważaj. 2x. 2x ma dwa batony w sobie,
A?
które się różnią.
No.
Ale tak naprawdę niczym się nie różnią.
Yeah, no shit, Sherlock.
Super.
Może majtki mi zagląda.
<laughs> Mhm.
<laughs> Chciałabym się najpierw rozbudować. Co ty wyprawiasz?
Zaraz wrócę.
Sorry, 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 wystraszyłam się. Co tam robi szkielet?
<laughs> Przyszedł sobie. Goni mnie stado zombie. Aha, bo ty poszłaś szukać tych owiec, nie?
Nie, nie wyszło.
A, dobra, no to ja idę szukać owiec. Jestem przecież do tego idealną osobą. Na pewno nie zginę. Mam jedno serduszko, szkielecie! Na pewno nie zginę.
Jak zwykle. Ile razy już umarłaś?
<laughs>
Potrzebujemy jakiegoś licznika śmierci.
Dużo, dużo, bardzo dużo. Dobra, ja chyba tych itemów nie odnajdę, coś mi się wydaje. Znaczy i tak nie miałam dużo, ale miałam te no, wełny.
Też znalazłam wełnę. Bo u mnie jest problem powrotu do domu.
Wiesz co, u mnie też. Nie, czemu tu komendy nie działają?
Znowu umarłaś?
No.
Miałam tyle itemów. No ładnie.
<laughs>
Okej, tam, cześć, co tam u ciebie? <laughs>
A co, też zginęłaś?
Chodź, umarłam. Padłam, chodź szybko.
O, super, gdzie jesteś?
No, chodź za mną, ja wiem, jak wrócić. Chyba.
Ja będę ludem egipskim, a ty Mojżeszem. Mojżeszem.
Dobra, jak chcesz.
Podoba mi się nasz duet.
<laughs> Dlaczego? Bo my idziemy w przeciwną stronę znowu.
<laughs>
<laughs> I znowu w przeciwną stronę poszliśmy. Ej, jesteśmy...
Oho.
No. Coś za mną szło?
Dlaczego ja się odrodziłam w jakimś innym miejscu? Albo może jestem gdzieś obok. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Niedaleko mnie jesteś, widziałam cię.
A, no też, o hej, hej.
Zabiłam nas, nie wiem jak.
<laughs> Znaczy, no bo creeper nam wybuchnął, terrorysta mały.
Ale ja nie wiedziałam, że za mną idzie creeper. Proszę, weź mnie tepnij.
Albo...
To jest twój serwer, zrób coś.
Ale mi nie działa. Teraz pobawimy się w snajpera i w osobę, która, nie wiem, mówi, co ktoś ma obciąć, żeby zadziałało.
A?
Okej, więc tak. Jestem aktualnie na minus 105, 73, minus 358.
No to jestem blisko. Bo jestem aktualnie na 3, minus 103, 313, 64 i minus 261.
A ja... Okej, to teraz twoim zadaniem jest iść tak, żeby zmieniło się tylko to minus 350. Znaczy to minus 300. Bo musi być minus 358.
O, jestem...
O, może są twoje itemy.
Ja nie wiem.
O, witaj.
Ej, weźcie.
No to pięknego.
Wiemy, że następny odcinek będziemy mogli zrobić tam w katakumbach, co mamy pod bazą, bo znalazłam.
Tak, to może być ciekawe. To sub, like i żebranie egze.
Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że to nie było nudne, jak ja się ciągle gubię. <laughs> Do usłyszenia. Bye.